Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kariera Thomasa Müllera, cały czas w Schalke Gelsenkirchen, przed nami mecz z Unionem Berlin, 21. kolejka sezonu 2023-2024. Dziękuję Wam za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze, to naprawdę się miło ogląda, wasze wsparcie mojego kanału. I Wam bardzo za to dziękuję i zachęcam też tych, którzy tego nie robią, do wsparcia. No i cóż, my przechodzimy do meczu z Unionem. W składzie Freisl, Wagner, Tioł, Lode, Stanisic, Verschaeren, Żurkowski, Rakitic, Turlinow, Zalazar, Bülter. Także gdzieś tak nasz skład będzie wyglądać. No i zobaczymy, czy uda nam się na przykład dzisiaj skończyć sezon, ale my przegrywamy z Unionem 2-1. Esteves i Świderski. Dla nas tylko Iwan Rakitic. No niestety gdzieś tam mamy spadek tej formy. Bardzo duże wahania, bo raz potrafimy wygrać, potem przegrać. Potem przegrać też z Kretesem bardzo mocno. No niestety też nie udało mi się znaleźć nikogo ciekawego na kontrakcie. Poszukiwania były gdzieś dość obszerne, a też nie każdego możemy zakontraktować ze względu na nasze wymagania finansowe, tak? Także gdzieś tutaj no na to też muszę patrzeć i zwracać uwagę. Ale no mam nadzieję, że mimo wszystko gdzieś ktoś jakiś wyskoczy po sezonie i tak naprawdę będziemy mieli. No bo jest ten Draxler, ale na Draxlera nas po prostu i po ludzku nie stać, no bo nie zaproponujemy mu więcej niż 30 tysięcy, a od nowego sezonu 35, bo gdzieś tam wraz z nowym sezonem będzie ta kwota wzrastała o 10 tysięcy, gdzie możemy oferować. Czyli jak teraz możemy 25, to w przyszłym sezonie będzie 35, a przed nami mecz z Wolfsburgiem, no i tu już chyba jakieś zmiany muszą dojść, jeżeli nam nie idzie. Skoczy Aydin, na atak wskoczy Pieringer, za Żurkowskiego Taylor i za Lodę, nie, Lodę niech gra po prostu, Lodę z Tiołem. Czurlinow jest troszkę zmęczony, to niech zagra Bożdogan. No i spróbujmy tak zaskoczyć Wolfsburg. Czy to się uda? Nie, przegrywamy 2-0, Saul i Ward-Prowse. Niestety gdzieś lepszy zespół przyjechał, no i nas ogrywa. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko gdzieś tam bezpieczne mamy to utrzymanie. No dokładnie, mamy 8. miejsce. Cały czas jesteśmy w kontakcie z szóstym, dającym puchary. Baraże mają 18 punktów, my mamy 27, czyli gdzieś 9 punktów przewagi na 8 kolejek, nie 8, tylko jej, na 12 kolejek do końca, jeżeli się nie mylę. Także gdzieś tutaj musimy jeszcze być czujni. Efrail, spodziewamy się po tobie więcej. No tak, bo dopiero to jest 19 luty. Także no, musimy się wziąć jeszcze ostro do roboty, żeby tutaj nie stracić tego, co gdzieś sobie wypracowaliśmy fajnie jesienią. Bo naprawdę jesień mieliśmy dobrą, a niestety gdzieś tutaj takie głupie potknięcia się zdarzają. Pytanie, czy to jest kwestia tego, że odszedł Dragowicz? No mi się nie wydaje.
Tutaj zespół i tak mamy dobry, ale właśnie. Może to jest czas, żeby na środek obrony wskoczył Kolasinac za Mariusa Lodę. My to zrobimy. Gdzie jest Kolasinac? A za Żurka wskoczy Taylor. Też gdzieś w większym gazie jest Bozdogan niż Zalazar. To trzeba wykorzystać. I Memo czy Aydin za Verschaerena. I Timo Becker za Stanisicza na mecz z Bayerem Leverkusen. Gdzieś takie zmiany porobimy, zobaczymy, czy nam to w ogóle się opłaci. No miejmy nadzieję, że tak, tylko jeszcze zamieńmy Tioa z Kolasinaczem ze względu na lewą nogę Kolasinacza. I mam nadzieję, że chociaż uda nam się urwać jakieś punkty Leverkusen. Troszkę podmęczeni, więc możemy to wykorzystać. No niestety nie, 4-2 przegrywamy. Verschaeren i Tio dla nas. No tu jakiś Sardar hat-tricka strzelił, także no cały czas bez zwycięstwa, trzecia porażka z rzędu, bynajmniej w tym odcinku. Ja też przepraszam, ten odcinek się spóźni, ale po prostu zapomniałem, że się godzinę dzisiaj przestawia. Za późno wstałem, dlatego też tak jest jak jest. Ten odcinek powinien się pojawić o 13:30, jeżeli się wyrobi, jak nie to o 14:00. No i przed nami mecz z Werderem Brema, z Werderem, z którym musimy po prostu wygrać. Jest konferencja prasowa, no to się na nią udamy. Już mamy 11. miejsce i to jest bardzo zła wiadomość, że my tak lecimy w dół dramatycznie. Ale no, trzeba po prostu się odbić od tego dna, nie na nim pozostać. Gdzieś tutaj może znowu idziemy tym naszym najlepszym garniturem, bez jakichś głupich rotacji, chociaż no co, no ci chłopacy starają się, dają radę. Żurek wróci do składu, albo Zalazar, tu zmienimy z Rakiticem. Aydin grał na dyszce, okej. Aydin gra na tej dyszce wtedy. I coś takiego wykombinuje. Tak jest, dobra. Próbujemy. Na ten Werder, a nie. To jest ta formacja. Na ten Werder Brema. Von Invest Stadion w Bremie wygrywamy 3-1. Bülter, Zalazar i Żurkowski dla Werderu Bittencourt. No ale najważniejsze jest to, że i wygraliśmy dosyć wysoko, bo 3-1 to jest fajny wynik na wyjeździe. I w końcu się odbijamy i wracamy na 8. lokatę. 11 punktów tracimy do 6. lokaty. No gdzieś się pogubiło przez te 3 spotkania, no i niestety jest jak jest. Raport juniorów. Czy będzie ktoś ciekawy? No nie wydaje mi się chyba, chociaż 400 tysięcy. Nie, nie ma nikogo niestety.
Frimpong. Aha, tu jakieś raporty. Właśnie troszkę też zagłębiłem się w ligę portugalską, bo naprawdę są ciekawi zawodnicy, jak ten Jordan Lotomba. Jestem ciekawy tego Mateusa Trmala ze względu na jego klauzulę odstępnego, 27 milionów i 800 tysięcy. Pikel słabo, Christensen bardzo fajnie. Chyba z overallem nie. Andraż Sporar, no słabo. Piazza, były zawodnik Schalke, słabo. Julian Weigl. Ja wiem, że on grał w Dortmundzie, aczkolwiek to nie jest wychowanek Dortmundu, to jest wychowanek chyba TSV Monachium. Także nie przeszkadza mi to gdzieś, że on grał w Dortmundzie, ale to jest na razie wstępne skautowanie. Fajnie, że z ligi portugalskiej też możemy kogoś wyciągnąć, bo chodzi o tą różnorodność. Jakiś szeroki wybór zawodników. Rakitic, siadasz na ławeczce ze względu na kondycję. Stanisic wraca do składu za Beckera. I ktoś jeszcze do składu może wskoczyć? Chyba nie. Zostawimy tak jak jest. Kolasinac tył na środku. Z Bayernem Monachium u nas na Veltins Arenie. No będzie ciężko, nie oszukujmy się. Szczególnie, że gdzieś ta nasza forma nie jest ustabilizowana dokładnie. 6-1 dostajemy. Sabitzer, Kessie, Griezmann, Sabitzer, Sane, Kimmich. Dla nas tylko Rodrigo, Zalazar. No ale no, jesteśmy gdzieś daleko od, po pierwsze od idealnej formy, po drugie od Bayernu Monachium. Także gdzieś, no szkoda, że ta wysoka porażka jednak może nas gdzieś tam podciąć. Ale mamy dalej 9. miejsce. 5, 9 kolejek do końca. Mamy spokojne gdzieś na razie 9. miejsce. Gdzieś ten środek tabeli jest, który zarząd sobie wyznaczył. Chyba teraz jest przerwa na kadrę. Jest mecz z Freiburgiem. Sobie to dosymulujmy. W ogóle zobaczmy, jak ten marzec wyglądał, czy tam luty. 4 porażki, 1 zwycięstwo. Styczeń też fatalnie. No fatalny nowy rok po prostu, tak? Gdzieś tam na tą jesień byliśmy naprawdę mocni, a teraz wiosną już jest dramat. Ale dobrze, wraca Rakitic, wraca Becker do składu, także próbujemy takim samym składem jak z Werderem i wygrywamy 3-2. Bülter z dubletem, czy tak zwanym doppelpackiem w Niemczech. Kolasinac z jedną brameczką dla Freiburga, Neal Maupay oraz Bodebu. Także fajnie, że wygrywamy na bardzo ciężkim stadionie, na bardzo ciężkim terenie i z bardzo ciężkim rywalem. I wracamy na 8. lokatę. No ta 8. lokata nam chyba tak naprawdę przez cały sezon gdzieś tutaj sympatyzuje z nami. Mi tak szczerze to nie przeszkadza, jednak spadliśmy na 9. Hertha wygrała swój mecz. 8. lokata jak najbardziej w porządku. Myślę, że dla nas, jak dla Beniaminka, to i tak jest dobry sezon. Gdzieś tam parę niespodzianek zrobiliśmy. A na te europejskie puchary, no nie dość, że nie mamy kadry, to jeszcze jesteśmy troszkę za słabi. Myślę, że w przyszłym sezonie gdzieś o Ligę Europy możemy się pokusić.
Albo o tą Conference League chociaż. Ale to zobaczymy. Zobaczymy też, jakie transfery przeprowadzimy latem, no bo też o tym trzeba myśleć. Przyjdzie jednak Martin Hinteregger, gdzieś będzie bardzo dobre wzmocnienie środka obrony. A my niestety remisujemy tylko z Augsburgiem u nas, przy Gelsenkirchen. Rakitic i Bülter, dla Augsburga Sadik i Tavares. Ale tak jak mówię, gdzieś ten cel na te europejskie puchary za rok byłby naprawdę fajny. Ale no nie obrażę się, jak tego nie będzie, no bo też mimo wszystko jako Thomas Müller, no to mamy swój cel, gdzieś tam dojść do Bayernu Monachium. Ale no żeby dojść do Bayernu Monachium, to trzeba zrobić jakiś wynik, tak? A nie, że my sobie tutaj tak fajnie, że Beniaminek Schalke i my sobie tutaj tak dryfujemy w środku tabeli. No tak Bayernu nie przekonamy. Także gdzieś coś musimy na pewno wygrać. Wszystko, żeby pójść do tego Bayernu albo być naprawdę mocnym, tak jak Nagelsmann w Lipsku na przykład, tak? Też mamy ten plus, że jednak jesteśmy byłym zawodnikiem Bayernu, nawet jego legendą, czy gdzieś tam ikoną, jaką jest Thomas Müller. Jeszcze żywą w dodatku. A przed nami mecz z Borussią Dortmund. Derby Zagłębia Ruhry. Także no, będzie ciekawie. Simon chce odejść z akademii. Simon, to byłeś ty, nie? Możemy cię przenieść do seniorów. Tego cię sprzedamy. Kwestia kapitana. No nie, Paulson nie <laughs> będzie kapitanem. Bo nie gra. To jest jego pierwszy minus. Zalazar wskakuje na dziesiątkę. Wraca do środka pola Taylor. Coś z Rakiticem się zmieni. I wróci Stanisic za Beckera. I tak to gdzieś będzie wyglądać. Że ten skład będzie chyba w optymalnej sile, tak mi się wydaje. No wiadomo, Żurkowski jest troszkę lepszy od Taylora, ale Taylor ma lepsze sharpnessy. A mamy konferencję prasową przed meczem z BVB. Także udajmy się na nią i po prostu no, motywujmy nasz zespół, żeby w tych derbach się nie ośmieszył. Tak jak w dwumeczu z Bayernem. Jednak pierwszy mecz z Dortmundem u nas, który otwierał sezon, był dosyć dobry, no bo 2-1 tylko. A tak naprawdę to ta porażka gdzieś była niezasłużona. Ale teraz na Signal Iduna Park będzie bardzo, ale to bardzo ciężko. No symulujemy i remisujemy 1-1. Także jest mała niespodzianka, fajnie. Verschaeren zdobywa dla nas bramkę. Prowadziliśmy od 33 minuty. Niestety Haaland w 72 strzelił bramkę. Ale znowu gdzieś bardzo wyrównane spotkanie z Borussią Dortmund. To cieszy. To cieszy, bo jednak ta Borussia gdzieś tam na papierze jest mocna.
Przynajmniej mocniejsza od nas. Simons, wiem, że stać się na więcej. Bożdogan liczy na ciebie w decydujących starciach. Taczanik, no niestety jak grasz, to nie porywasz. To jest twój największy problem. Przed nami mecz z VSV Mainz u nas na Veltins Arenie, czyli dobrze. Jest szansa na 3 punkty. Potem mecz z Köln? Tutaj raport o juniorach, Mangala, okej. Ale dobrze, mecz z Mainz. Taki sam zestaw zawodników jak na mecz z Dortmundem, z Rakitic już -1 overalla kolejne. Szkoda, bo ma tylko 77, no ale on kończy karierę. No a my kończymy nasze nadzieje z meczu z Mainz, bo przegrywamy 3-2. Bülter z Doppelpackiem. Niestety dla Mainz Grujic, Fleming i w 87 minucie Sztyger. No, myślałem, że tutaj uda nam się urwać 3 punkty z zespołem, jakim jest Mainz, bo to jest zespół na pewno na naszym poziomie. Solidny, ale mimo wszystko do dziabnięcia, szczególnie u nas na Veltins Arenie, a przed nami mecz z Eintrachtem Frankfurt. Z Eintrachtem pierwszy mecz wygraliśmy 3-2, jeżeli się nie mylę. Gdzieś to też tam niespodzianka była na początku sezonu. Krasniki chciałby zagrać. Ja nie wiem, Krasniki, w ogóle o czym ty myślisz. Skup się raczej na grze. Troszkę go zrugamy. No i dobrze, będą zmiany w składzie. Za Taylora Zupa. Szymon Żurkowski. To by było na tyle. Gdzieś tak spróbujemy zaskoczyć Frankfurt. Oby Zalazar się odpali przeciwko swojemu byłemu zespołowi. My wygrywamy 4-1 z Frankfurtem. Taylor, Rakitic, Rakitic i Bülter. Świetne spotkanie całego zespołu. Rakitic 10-0 ocena. Bülter 8,5. 7,5 Fraisl. To na ławce 7-3 Żurek, 7-1 Verschaeren, 6-6 Wagner. No takiego obrotu spraw się nie spodziewałem, że my we Frankfurcie wygramy 4-1 po porażce z Mainz 2-3 u nas na Veltins Arenie. No ale to jest to, o czym mówię. No mamy bardzo niestabilną formę. Potrafimy wygrać z lepszymi, a przegrać ze słabszymi. Także to na pewno będzie gdzieś trzeba unormować w przyszłym sezonie. Oczywiście na plus, żeby być stabilnym i wygrywać częściej, a nie raz tak, raz tak, jak zawieje, tak będzie. Mamy cały czas 9. lokatę. 3 punkty straty do Herthy. Gdzieś do odrobienia na spokojnie. No i dobrze, nie zmieniamy składu. Gdzieś to dobrze funkcjonowało. Nie, musi wrócić Zupa za Taylora. Bo chyba Zupa wyszedł, jeżeli się nie mylę.
Kurde, zrobiłem ten ruch i nie pamiętam, przed chwilą co zrobiłem. Ale dobra, niech wejdzie Zupa. Szymek Dziurkowski. No i jedziemy do Köln. Z Köln przegrywamy 2-1. Żurkowski z bramką, ok. Ojeda i Wilson dla Köln. No i to jest to gdzieś o czym mówiłem, tak? Cały czas to się powtarza, że takim Eintrachtem mocnym wygrywamy, a przyjeżdżamy do Köln i 2-1 w plecy. I do Herthy tracimy już 6 punktów. Niestety to ósme miejsce gdzieś odjeżdża, a przed nami mecz z Lipskiem. Ciężkie spotkanie. Ciężkie spotkanie. Zobaczmy jak morale. Kolasinac słabiutko. Żurkowski tu może grać? Wiem. Dobra, zagra Marius Lode. Niech się zamieni z Ciołem. To by było na tyle chyba ze zmian, chociaż Zupa dobrze zagrał, strzelił bramkę. Niech zagra za Taylora. A Taylor niech zagra za Rakiticza. O. Iwan, wiadomo, strzelił dublet przecież z Frankfurtem, ale Iwan, no czasami bardzo słabe mecze. A przed nami mecz z Lipskiem. Ten mecz przegrywamy niestety 3-1. Czurlinow dla nas, dla Lipska Schick, Angelino i Szoboszlai. No ale tutaj Lipsk zdecydowanie mocniejszym zespołem jest od nas. Z silniejszą kadrą dysponuje. No i proszę Państwa, dwie kolejki do końca i kończymy sezon. Kończymy nasz trzeci sezon w Schalke, tak naprawdę. No bo gdzieś tam na ostatnie 8 kolejek w pierwszym sezonie, potem awans, no i teraz pierwszy sezon w Bundeslidze, 10. miejsce mamy niestety, Union nas wyprzedził. A przed nami mecze z Bielefeld i z VfL Bochum, czyli gdzieś tutaj fajnie jakbyśmy zgarnęli 6 punktów na dwóch wyjazdach. Pierwszy do Bielefeldu. Krasniki, człowieku, a ty ciągle o pieniądzach. I tak nie będziesz miał przedłużonego kontraktu, także nie wiem, o czym mówisz. No i dobrze, takim samym składem wyjdziemy jak na Lipsk. Tym razem remisujemy 1-1. Bülter dla nas, dla Bielefeldu Serra. Niestety dwa strzały, jedna okazja Bielefeldu, no i jedna bramka, która niestety przechyla szalę na remis. No i nam ta Hertha zdecydowanie odjechała, bo odjechała nam na 8 punktów. Union też się potknął, więc gdzieś ta walka do ostatniej kolejki będzie o tą 9. lokatę. Niby o nic, ale jednak warto gdzieś być wyżej na końcu sezonu. Tylko zostało nam Bochum na wyjeździe niestety. Nie zakończymy sezonu u nas na Veltins Arenie. Jakoś ten terminarz się poukładał.
No i dobra. Przede wszystkim ostatni mecz to jest Rakiticza, także on zagra. On zagra przede wszystkim z opaską kapitańską. Żegnamy no legendę, przynajmniej już w naszej karierze. Zagra sobie Chaidin, zagra sobie Bozdogan, zagra sobie Ralf Fährmann. Rale nie zagrasz, sorry. To by było chyba na tyle ze zmian. Także żegnamy Rakiticza. Musimy budować środek pola już bez niego. My remisujemy tylko 2-2. Zalazar i Bülter dla Bochum, Locadia i Soler. Także dwoma remisami kończymy sezon. Na pewno był to sezon okej, po prostu przekonywujący, że jesteśmy gdzieś dosyć silnym zespołem w Bundeslidze. Wiadomo, nie na tyle, żeby walczyć o coś więcej, ale no na pewno gdzieś tam na spokojne, pewne utrzymanie. Z szansą, perspektywą na europejskie puchary, mimo wszystko. Ale mistrzem Niemiec zostaje Bayer Leverkusen. O, 3 punkty nad Lipskiem, 9 nad Bayernem, nad Borussią Dortmund, która była czwarta, aż 15 punktów. Także pierwsza czwórka to jest Leverkusen, Lipsk, Bayern Monachium i Borussia Dortmund. Do Ligi Europy wskakuje VfL Wolfsburg, a do Conference League wskakuje Hoffenheim. Hertha gdzieś się podłączyła jeszcze do walki o puchary. Gladbach z niej wypadło. My mamy 10. miejsce. Köln nas jeszcze wyprzedziło, my wyprzedziliśmy Union. Także 10. miejsce jak na pierwszy sezon w Bundeslidze, jak najbardziej na plus. Zobaczmy sobie jeszcze statystyki. Malik Thiaw 37 spotkań. Wszystkie mecze w Bundeslidze zagrał 22-letni Niemiec, 34 dokładnie. Na tych meczach tylko Bundesligi się będziemy skupiać, na Pucharze Niemiec nie. Malik Thiaw 5,8 ocena na poziomie Bundesligi. To jest słaba ocena, to jest bardzo słaba ocena i Malik dostaniesz od nas ostatni sezon szansy, tak? Bo w drugiej Bundeslidze nie zachwycałeś, w pierwszej jest jeszcze gorzej. Także tutaj będziemy na ciebie bardzo patrzeć. Kai Wagner, 33 spotkania, 5,9 ocena. No, słabo. Dwie bramki, jedna asysta. Na takiego zawodnika, gdzie byłeś no, jednym z lepszych zawodników mimo wszystko według oceny, to musisz pokazywać więcej. Zalazar, 33 spotkania, 6 bramek, 4 asysty. Lepsze statystyki z tego co kojarzę niż drugiej Bundes. 6,1 średnia ocen, jest ok. Fraisl, 33 mecze, 3 czyste konta, 6,0 ocena. Bez szału, ale solidnie. Będziesz rezerwowym bramkarzem niestety w przyszłym sezonie. No i Ivan Rakitic, 31 spotkań, 7 bramek, 8 asyst i to jest kompletny środkowy pomocnik. 6,3 co prawda ocena, ale te statystyki jak na Beniaminka, jak na postać, która miała wieść prym w tym zespole, to to robił.
Verschaeren 30 meczów, 8 bramek, 5 asyst, jak na bocznego pomocnika nie najgorzej, 6,3, jest w porządku. Nie to samo nie mogę powiedzieć o Darku Czurlinowi, który niestety zawiódł. 30 meczów, 3 bramki, 2 asysty, 5,9 średnia ocen, no słabo. Szymon Żurkowski, 29 meczów, 3 bramki, 1 asysta, 5,9. No Szymek, też się spodziewałem po tobie lepszych występów. To samo po Stanisiciu, 27 meczów, 1 asysta, 0 bramek, 5,8 średnia. Kenneth Taylor, 26 meczów, 5 bramek, 2 asysty, 6,2 ocena. On gdzieś miał dobrą tą końcówkę jesieni, gdzie dostawał szanse pierwsze i je naprawdę bardzo dobrze wypełniał, tak? Marius Bülter, no to chyba odkrycie tego sezonu, nie ma co ukrywać. Marius gdzieś nie miał być pierwszoplanową postacią, a był. 26 meczów, 14 bramek, 1 asysta i 7-0 ocena w Bundeslidze. Także Marius na pewno będzie w przyszłym sezonie w naszym zespole. Memo Czejajdin, 17 meczów, 1 asysta, 5,9 ocena. No jak na bocznego pomocnika, no to jest bardzo słabo. Nie ma się co oszukiwać. Bozdogan to samo. Dostawał szansę, 17 spotkań finalnie zagrał 23-letni Niemiec. 6-0 ocena, 1 asysta, no i to jest dramat. On się dziwi, czemu nie gra. Timo Becker, ta nasza tak zwana zapchaj dziura. 17 meczów, 0 bramek, 0 asyst, 5,9 ocena. Jak na zapchaj dziurę, w porządku. Kolasinac, tu jest duże rozczarowanie. 17 meczów, 1 bramka, 5,6 średnia ocen. No Kola, ja nie tego oczekiwałem po tobie. Marius Lode, 14 meczów, 0 bramek, 0 asyst, 5,6. Dramat. Naprawdę słabo oceny mają ci nasi zawodnicy. Teraz Pieringer, 8 meczów, jedna bramka, 6,4. No, rezerwowy napastnik, tak. Rale zagrał jeden mecz w Bundeslidze, 4,8. Wouters, no to ty i tak nie zostajesz. No a reszta gdzieś nie grała. No i po prostu musimy czekać na nowy sezon. No i cóż, widzimy się 1 lipca nowego sezonu. Na pewno w barwach Schalke. Tu się nic nie zmienia. No i cóż, ja czekam na wasze propozycje, bo tak naprawdę możemy wzmocnić każdą pozycję w naszym zespole. Wydaje mi się, że na obecną chwilę zostaje w składzie Zalazar i Verschaeren. I chciałbym, żeby został Bülter, ale jeżeli znajdziemy kogoś lepszego, no to Marius będzie po prostu rywalizował o miejsce w składzie. I to tyle. Ale to gdzieś ta Zalazar i Verschaeren, to ta dwójka jest na pewno nie do wygryzienia. No i cóż, to jest kariera Thomasa Müllera, ja Alexinio. Do usłyszenia, cześć!